Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Pan Gremlin, a to jest kolejny odcinek z serii poradnikowej. Dziś wybudujemy taki oto generator T N T, automatyczny generator T N T, który pozwoli nam wykopać dziurę aż do bedrocka. Żeby go wybudować, potrzebujemy jednego redstone'a, siedem bloków szlamu, dwa lepkie tłoki, jedno T N T, wełnę, stak wełny ziemniako budulec, kamień, e, cztery przekaźniki, dwa redstone'y, martwy wachlarz koralowca rurkowatego, jeden, e, murek i nie mam w tej chwili miejsca na resztę, ale to będzie pochodnia redstone, wagonik, dźwignia i tory z czujnikiem. Zmienimy sobie tylko pogodę. Tak, pierw zaczynamy od znalezienia jakiegoś miejsca na budowę. Tworząc taką budowlę nie musicie robić aż tak, e, wysoko. E, warto po prostu pamiętać o tym, już T N T się nie przyda, e, po, po prostu pamiętać o tym, żeby, e, no to T N T miało szansę później dolecieć na dół. Budujemy sobie ze szlamu. Dobra. E, teraz tak, tutaj dajemy to, to już się więcej nam nie przyda. Murek też się więcej nam nie przyda. E, kolejnym etapem jest wybudowanie podestu. E, przepraszam, tutaj o. Ten bloczek możemy sobie zepsuć. I tak tu. Ok. Tu dajemy przekaźniki. Ustawiamy na ostatni i odwrotnej kolejności. Dobra, mamy na ostatnim poziomie. E, przekaźniki już się nie przydadzą. Przyda się redstone. Już się też więcej, e, nie przyda.
E, czekaj, tu? Tu chyba. Nie, nie tu. Nie, no dobrze. Ok, zmienimy sobie tylko pogodę. Ok, żebyście lepiej widzieli. E, mamy już takie, powiedzmy, urządzonko i idziemy jeszcze po ostatnie rzeczy, które nam się tu przydadzą. Szlam już nie będzie potrzebny. Wagonik. Ok. Pamiętajmy o tym tylko, żeby zniszczyć miejsce, w którym się podbudowaliśmy. Ok. I teraz tak. Odsuwa się. Wiadomo, dźwignia po to, żeby móc ten mechanizm zatrzymać. Teraz bardzo ważna jest rzecz. Trzeba tory położyć. Tutaj. Aj. Spadamy. Okej. Teraz tak, tu. I ostatni lekki tłok. To musi się znajdować na środku. I tak przygotowana maszyna jest już gotowa do odpalenia. Aj. Jak widzicie, maszynka działa, dziura się powiększa. Ona u mnie w dół nie idzie z racji tego, że mam tak wygenerowany świat, że po prostu już się niżej nic nie da. E, natomiast u Was ona będzie leciała i spadała aż do bedrocka. W zależności na którym sobie poziomie wykopiecie, jest tutaj szansa, że zrobicie przeogromną dziurę w dół. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie zostawić koniecznie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Za wszystkie te komentarze, łapki i subiki jestem bardzo wdzięczny. Pomagają one mi w rozwoju, ale też mogę dzięki temu wiedzieć, co byście chcieli w kolejnych odcinkach zobaczyć. Ja dziękuję Wam za dziś. Trzymajcie się. Cześć!